Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pozwolę sobie nagrać podcast o kolejnej aplikacji. Wbrew pozorom bardzo prostej. I nikt by nie przypuszczał, że o tej aplikacji można cokolwiek nagrać. <clears throat> No, uważam jednak, że można, ponieważ może nie każdy wie, jak się nią posługiwać. Jest <clears throat> bardzo intuicyjna. Oczywiście na Samsung Galaxy S sześć, no w S pięć ona troszeczkę działała, działała w sumie na tej samej zasadzie praktycznie. Tam tylko troszeczkę się różniły, różnił widok tej aplikacji. No więc mówimy o zegarze Samsungowym, przez którego wiem, że niektórzy zrezygnowali, bo był nieintuicyjny. Ja uważam, że to jest najbardziej intuicyjny zegar, jaki możemy sobie wymarzyć w tych telefonach z Androidem. I wiadomo, jak usunąć alarm, jak sprawdzić, jak sobie ustawić czasomierz. Możemy sprawdzić czasy w innych państwach, no ale to do tego dojdę. No więc wchodzimy w zegar
Google, K, zegar. Zegar.
i mamy, jak pójdziemy na prawo, to mamy cztery takie elementy.
Alarm karta jeden z czterema.
Takie cztery karty. Właśnie alarm to jest pierwsza karta,
Czas na świecie karta dwa z czterema.
czas na świecie karta druga,
Stoper karta trzy z czterema.
stoper trzecie
Czasomierz karta cztery z czterema.
i czasomierz czwarte. I jeszcze powiem jedno, jak pójdziemy na lewo od tych kart, to będą opcje akurat tej karty, zawsze tej karty, którą otworzyliśmy. Jak zamkniemy zegar, to on i tak zapamięta ostatnią otwartą kartę. Więc otwórzmy pierwszą kartę.
Stoper, czas na świecie karta, alarm karta jeden z czterema. Alarm. Przycisk pięćdziesiąt dziewięć, minuta.
Otworzyliśmy pierwszą kartę.
Przycisk siedem, godzina.
I od razu nas przełącza do godziny, którą chcemy ustawić i kiedy chcemy ustawić.
Pole edycji sześć, godzin, przycisk, data, przycisk.
Hmm.
Czasomierz karta cztery z czterema, stoper karta trzy z czasomierz karta cztery z czterema.
I tutaj mamy tą czwartą kartę. Tutaj, tutaj mamy tą czwartą kartę. I żebyśmy poszli na prawo, no bo y, od prawej strony wtedy będzie się zaczynało, będą się zaczynały ustawienia y, tej karty, którą żeśmy otworzyli. No więc tutaj jest data.
Data przycisk.
No na razie to nas w sumie nie interesuje. Idziemy dalej.
Przycisk pięć, godzina.
I tutaj jest godzina. No bo najpierw ustawiamy godzinę, żeby nam było prościej.
Pole edycji sześć, godzina. Dotknij dwukrotnie, aby edytować.
No nie wiem, która teraz jest godzina. No ustawmy, to jest jedenasta pięćdziesiąt sześć, to ustawmy sobie na dwunastą.
Przycisk się. Pole edycji sześć. Godzina. sześć. Pole edycji sześć.
Dzisiaj.
Godzina. Usuń. Dalej. Usuń. Dalej. Usuń. Cały tekst usunięty.
I będzie dwunasta.
jeden. Gwiazd dwa. Gwiazd jeden. jeden. dwa. pięć. dwa. dwa. Osiągnięto maksymalną liczbę znaków. dwanaście.
Dobrze, dwunasta.
Klawiatura ukryta. Pole edycji dwanaście. Godzina. Przycisk trzynaście. Przycisk pięćdziesiąt dziewięć. Pole edycji. Minuta. Dotknij dwóch.
Minuta.
Przycisk jeden. Minuta. jeden. Godzin. Pole edycji jeden. Minuta. Dotknij dwukrotnie, aby edytować.
Dobra, to jest dwunasta zero jeden będzie. I teraz tak. Jeszcze czego nie powiedziałam, to że...
Przycisk. Minut. Przycisk trzy. Pole edycji dwanaście. Godzina. Przycisk jedenaście. Godzina. Data przycisk.
No bo to ma nie mówić, jak ja mówię, no. Muszę się tego jeszcze nauczyć. Można, jak ktoś nie chce pisać w tych polach, to ustawia sobie godziny tymi i, i minuty tymi tutaj przyciskami.
Przycisk jedenaście. Godzina. Pole edycji dwanaście. Godzina.
A ja,
Dotknij dwukrotnie, aby edytować.
a ja wpisałam dwanaście.
Przycisk trzynaście. Godzina.
I, I tutaj po tym polu edycyjnym następny jest trzynaście. Te przyciski są etykietowane akurat. To jest, wszystko jest etykietowane. No z minutami jest tak samo. No więc, żeby się nie męczyć, ustawiałam zero jeden.
Przycisk. Minuta. Pole edycji jeden. Minuta. Dotknij tak. Przycisk dwa. Minuta. Powtórz.
Jest to samo.
Poniedziałek. Przycisk wyłącz.
I tutaj mamy teraz yy, dni, w których chcemy, aby to było.
Wtorek. Przycisk wyłącz.
I on automatycznie zaznacza tutaj
Środa. Przycisk wtorek. Poniedziałek. Przycisk wyłącz. Poniedziałek. Wtorek. Przycisk poniedziałek. Przycisk włącz.
włącz, wyłącz.
Poniedziałek.
Ustawiamy sobie jak chcemy.
Wtorek, środa, przycisk, aby utworzyć alarm, ustaw, aby utworzyć alarm, przycisk zapis, przycisk opcje, niedziela, sobota, przycisk wy, niedziela, przycisk wyłącz.
No i ustawiamy sobie te dni, w których chcemy, aby był. No ale ja chcę, aby mi zadzwonił za te pięć minut, tak? No więc, czy za te już no parę mniej tych minut.
Przycisk opcje.
Usta- wchodzę w opcje.
Przycisk zapisz. Typ alarmu, głośność alarmu. Suwak interaktywny siedemdziesiąt trzy, sygnał alarmu, morning flower, drzemka, pięć minut, trzy razy. Narastająca głośność, z, nazwa alarmu, brak.
No i ustawiamy sobie wszystko, co chcemy tutaj.
Nazwa alarmu, brak, ostat, alarm karta jeden z czterema, czas na, stop, czasownik, dzisiaj piątek, data przycisk.
Ale ja chcę datę i właśnie...
Przycisk jedenaście, godzina. Data przycisk. Dzisiaj piątek, pierwszego lipca.
I właśnie tam były te opcje, przez które teraz no, przeleciałam w sumie, więc powinnam je w- za chwilę omówić.
Data przycisk.
No ale chcemy datę.
Ustaw datę.
która była na lewo od tych wszystkich, od tych kart, jak się weszło w ko- konkretną kartę.
Wyświetlanie elementu jeden z trzema. Ustaw datę. Przycisk miesiąc wcześniej, przyciemnione. Lipca. Przycisk miesiąc później. Lista rozwijana, dwa tysiące szesnaście. Piątek, pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego, wybrane. Od sobota, dziewięć, niedziela, sobot, piątek, czwartek, środa, wtorek, piątego lipca dwa tysiące szesnastego, zegar.
No i mamy to wybrane.
Zegar, pierwszy, nazwa alarmu, brak.
Tylko po prostu chciałam w to wejść, aby wam pokazać.
Narastająca głośność, zwiększaj głośność alarmu przez pierwsze sekundy w liczbie sześćdziesiątej włączone. Przełącznik, drzemka, pięć minut, trzy razy. Sygnał alarmu, Morning Flower.
No a tutaj po prostu ustawiamy sobie.
Drzemka. Narastająca nazwa, nazwa alarmu, alarm karta jeden, czas na świecie, stop, czasom, dzisiaj, data, przy, przy, pole edycji dwanaście, przycisk, przycisk, minuta.
No i teraz...
Pole edycji, przycisk, powtórz, poniedziałek, przy, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, przycisk ukryj opcję. Przycisk zapisz. Alarm jest ustawiony na jedna minuta od teraz. Godzina szósta. Alarm godzina dwunasta jeden zabrzmi za mniej niż jedna minutę. Wyświetlanie elementu jeden z jednym.
No i no...
Głośność alarm dwadzieścia procent.
No za chwilę nam zabrzmi, no bo trochę to się z ustawieniami troszeczkę się rozejrzałam, więc no ten alarm za chwilkę on będzie.
Alarm, godzina dwunasta jeden, porzuć, drzemka. Wyświetlanie elementu jeden z jednym.
No tak, tylko że teraz nam...
Głośność alarm siedemdziesiąt procent. Alarm, godzina dwunasta, alarm.
Tylko teraz nam nie zabrzmiał, no bo ja nagrywam.
Alarm, drzemka, przycisk.
Chyba tak jakoś działa.
Porzuć przycisk. Godzina dwunasta jeden. Porzuć przycisk.
No jest tu porzuć.
Zegar. Wyświetlanie elementu jeden z jednym.
Odrzucamy go. Nie chcemy alarmu.
Głośność alarm dwadzieścia procent. Zegar, pierwszy przycisk usuń.
Chcemy go usunąć. Jak już mamy to porzuć.
Alarm W U.
Jak już w ogóle nam jest niepotrzebny, chcemy się go pozbyć.
Przy, przycisk usuń.
To jest, to jest, to jest akurat na lewo opcja. Jak już on uzna, że go odrzuciliśmy, to pokazuje nam opcję porzuć, zrób po prostu co z tym alarmem chcesz, zostaw, wyłącz. Możemy go zachować, możemy go wyłączyć, możemy go zostawić i włączyć kiedy chcemy, ale urządzenie zapamięta, że chcemy po prostu czasem o godzinie tam dwunastej zero jeden mieć ten alarm, wtedy go sobie włączamy wcześniej, no ale my nie chcemy i usuwamy.
Alarm W U. Przycisk usuń. Alarm karta jeden z cztery. Alarm kart, aby utworzyć alarm, przycisk zapisz.
I tutaj jest też.
Aby utworzyć alarm, ustaw godzinę, a następnie dotknij przycisku zapisz.
I tutaj też jest taka informacja po lewo, jak otworzymy kartę, że no jak chcemy ustawić ten alarm, no to musimy sobie już wcześniej go ustawić i zapisać. Ja w takie okrężne, tak okrężnie sobie nie ustawiam, staram się zapisywać yy, cyframi sama, jeżeli chcę już ustawić. No jak kto woli, to może przechodzić tak po tych minutach i, i godzinach, też tymi przyciskami etykietowanymi. Tylko no, to trochę żmudne moim zdaniem. Wiemy, jak ustawiać alarm. Wiemy, że jak chcemy więcej opcji mieć, no to wchodzimy na ten przycisk więcej opcji. No i się rozwija takie menu, które, dzięki któremu możemy ustawić sobie głośność alarmu. Ja z tego korzystam.
Ustawiamy sobie głośność alarmu. Ustawiamy sobie drzemkę, ile chcemy, żeby to nam, co ile, co pięć minut, możemy ustawić co mniej, ale żeby była drzemka trzy razy, możemy to zmieniać. Tam wszystko trzeba po prostu sobie rozkliknąć. No ale jest też przecież zamknij te opcje, po prostu sobie zapisz alarm, zamknij opcję, zapisz alarm. No i mamy ten alarm. Można go odrzucać home'em w tym telefonie, jeżeli się tutaj ma, to można tym home'em go odrzucić. On wtedy już nie, znaczy zagra nam, jak ustawimy, jak ustawiliśmy drzemkę, to możemy go całkiem odrzucić. Już wtedy nie zagra albo usunąć. Dobrze, mamy ten alarm. Potem jest taka ciekawa opcja
Czas na świecie karta dwa z czterema.
czas na świecie. Co to jest czas na świecie? No możemy sprawdzić, jak sobie wpiszemy dane państwo, sobie możemy sprawdzić, jaki mają czas, jaką mają pogodę nawet. Mm, także jeżeli można dodać miasta tam. Także jeżeli, także jeżeli kogoś to interesuje, no to może wejdźmy w czas na świecie.
Stoper karta, czas na świecie karta dwa z czterema. Czas na świecie. Stoper karta trzy z cztery. Czas na świecie. Stoper kart. Czasomierz karta cztery. Pole edycji szukaj. Dotknij dwukrotnie, aby edytować.
No to jakiego kraju szukamy? Może wpiszmy
Przycisk wyszuki. Pole edycji szukaj. Dotknij dwukrotnie. Wyświetlono klawiaturę.
Niemcy, wpiszmy.
Układ pionowy główna klawiatura początkowe wielkie litery. C. Y. Wyświetlanie jeden do trzy z trzema element. Przycisk wyczyść. Pole edycji Niemcy.
Teraz musimy sobie znaleźć przycisk szukaj.
Przycisk wyczyść zapytanie. Przycisk więcej.
Coś.
Berlin Niemcy. G M T plus jeden.
O, akurat już znalazło.
Hamburg Niemcy. G M T plus jeden.
No i teraz tak. Wpisaliśmy sobie Niemcy, bo tam była, bo tam było pole wyszukiwania. Tam w zasadzie nic nie ma w tej karcie poza tym polem wyszukiwania. No i potem dopiero jak sobie wpiszemy dany kraj, dane, yy, dane państwo, czy miasto, czy no co chcemy tam znaleźć, jaka jest, jaki jest czas i jaka pogoda, no to już potem będziemy mieć wyniki. No i teraz sobie,
Monachium Niemcy. G M T plus jeden.
no mamy Monachium, mamy,
Hamburg Niemcy. G M T plus jeden. Berlin Niemcy. G M T plus jeden.
no załóżmy, że sprawdzimy sobie Berlin. To rozklikamy Berlin.
Klawiatura ukryta. Berlin Niemcy. Klawiatura zamknięta. Berlin, godzina dwunasta sześć, piątek, pierwszego lipca, czas letni, zgodny z czasem lokalnym. Przycisk dodaj miasto. Zachmurzenie zmienne, dwadzieścia cztery. Zachmurzenie zmienne, dwadzieścia, alarm karta jeden z czterema.
No i
Alarm, zachmurzenie, przycisk dodaj miasto, Berlin, godzina dwa, przycisk więcej. Przycisk wyczyść zapytanie.
tutaj jest jeszcze więcej.
Przycisk więcej. Bieżąca lokalizacja. Ustawienia pogody. Aktualiz. I U F. O pogodzie. Aktualiz. I U F. O pogodzie. Osta- bieżąca lokalizacja.
No i tutaj też,
Ustawienia pogody.
o, na przykład.
Ustawienia pogody. Przycisk nawiguj w górę. Ustawienia pogody. Włączony. Włącz przełącznik.
No i trzeba wybrać, czy też ma wyszukiwać, czy ma nie wyszukiwać.
Pokazuj informacje o pogodzie na zegarach czasu na świecie. Wymagane jest połączenie z siecią. Może to spowodować naliczenie dodatkowych opłat.
No to wiadomo, bo on skądś musi to znaleźć. Z czegoś musi to wyszukać.
Jednostka. Stopni Celsjusza. Jednostka. Stopni Celsjusza. Ostatni element. Przycisk nawiguj w górę. Ustawienia pogody. Przycisk nawiguj w górę. Zegar. Przycisk wyczyść zapytanie. Przycisk więcej. Berlin. Godzina dwunasta. Przycisk dodaj miasto. Zachmurzenie zmienne. dwadzieścia cztery. Pole edycji szukaj. Dotknij dwukrotnie. Wyświetlono klawiaturę.
Skoro wpiszemy znowu Niemcy i teraz sprawdzimy.
Układ pionowy główna klawiatura początkowe wielkie litery. Usunięto F. Wszystkie znaki usunięto. Wyświetlanie elementu jeden z trzysta trzydzieści jeden. Y. Wyświetlanie elementu jeden z trzema.
Za dużo to gada.
Klawiatura ukryta. Przycisk wyczyść zapyt. Przycisk więcej. Berlin Niemcy. G M T. Hamburg Niemcy. G M T plus jeden.
Na przykład.
Hamburg Niemcy. Hamburg. Godzina dwunasta osiem. Piątek. jeden lipca. Czas letni. Zgodny z czasem lokalnym.
No i wyszukało po prostu miasta, które miało, yy, które no, są niemieckie i no, można sobie sprawdzać. No, w, Niem- w Niemczech no to nie jest to jakieś tam ciekawe, no bo w Niemczech jest, nie, nie różni się ta strefa jakoś. No znowu w Rosji na przykład strefa czasowa jest różna i to, bo to bardzo duży kraj, więc tam może być rzeczywiście zainteresowanie. Ja pokazam po prostu najprościej jak można, więc dalej.
Przycisk dodaj miast. Zachmurzenie duże. Zachmurzenie. Alarm. Czas na świecie.
Ale nie, nie chcemy.
Karta dwa. Stoper. Karta trzy z czterema.
Teraz chcemy stoper, bo to jest karta trzecia.
Czasomierz karta cztery z czterema.
Potem będzie czasomierz, no ale stoper
Stoper karta trzy z czterema.
jest kartą trzecią, więc ją otwieramy.
Stoper karta trzy z czterema. Stoper. Przycisk start. zero sekundy. Czasomierz karta cztery z czterema.
No i y, idziemy na prawo,
zero sekundy.
więc mamy zero sekundy.
Przycisk start. Przycisk start. Ostatni element.
No i start jest ostatnim elementem, więc go klikamy.
zero. Przycisk start.
I on nalicza.
Zegar. Pierwszy element. Alarm karta jeden z czterema. Alarm. Przycisk pomiar. Przycisk zatrzymaj. siedem przecinek trzydzieści pięć sekund. Czasomierz karta dwanaście przecinek czterdzieści sześć sekund.
Nalicza, nalicza.
Przycisk zatrzymaj. Przycisk pomiar. Przy, przycisk pomiar.
Jest jeszcze pomiar.
jeden dwadzieścia jeden przecinek dwadzieścia dziewięć sekund. Pomiar dwadzieścia jeden przecinek dwadzieścia dziewięć sekund.
Też można tu sprawdzać.
Przycisk pomiar. Ostatni element. Alarm karta jeden. Alarm. Przycisk pomiar. Przycisk zatrzymaj.
A my chcemy już zatrzymać. Na lewo oczywiście. No to jest tak intuicyjne, że po prostu mm, wszystkie te przyciski są etykietowane, więc wiadomo, co tu zrobić. Więc
Alarm karta. Alarm karta jeden. Przycisk zeruj. Przycisk znów.
Właśnie wyzerujemy, no bo naliczył nam tutaj.
jeden, dwadzieścia jeden przecinek dwadzieścia dziewięć sekund pomiar, dwadzieścia jeden przecinek dwadzieścia dziewięć sekund.
Mamy pomiar.
czterdzieści trzy przecinek pięć sekund pomiar, dwadzieścia jeden przecinek siedem, czasomierz karta cztery z czterdzieści jeden, przycisk znów.
On to naliczył, ale my chcemy to
Przycisk zeruj. zero godzin zero sekund.
wyzerować i nie chcemy już.
Zegar, pierwszy, alarm karta jeden z czterema.
No i to jest taka filozofia tego. Potem jest dalej kolejny
Czas na świecie, stoper karta trzy, czasomierz K zero sekundy. Czasomierz karta cztery z czterema.
czasomierz. No i to nam się może przydać, jak chcemy sobie ustawić czas od do, no ale wchodzimy.
Stoper kart, czasomierz karta cztery z czterema.
Bardzo przy gotowaniu może się to przydać.
Czasomierz. Przycisk start, przyciemnione. Przycisk start, przyciemnione. Przycisk zeruj, przyciemnione. Przycisk jeden, sekunda.
No i tutaj ustawiamy tak samo jak w zegarze.
Pole edycji, przycisk pięć, przycisk jeden, minuta. Pole edycji, minuta. Dotknij dwukrotnie, przycisk pięć, pole edycji, minuta. Przycisk jeden, minuta.
I ustawiliśmy minutę.
jeden. Przycisk pięćdziesiąt dziewięć, pole edycji, sekunda. Przycisk jeden, sekunda. jeden.
Już tak prościej, no bo już nie będę wpisywać, więc klikam pojedynczo, żeby było.
Przycisk zeruj. Przycisk start. Przycisk start, ostatni element. Przycisk, przycisk start.
I sobie będzie odliczał, odliczał, odliczał.
Zegar, przycisk anuluj, przycisk pauza. zero minuta pięćdziesiąt pięć sekunda. Czasomierz karta cztery, zero minuta pięćdziesiąt dwa sekunda.
I on odlicza, odlicza, odlicza. Bardzo fajna.
Anna Czaman, ale wczoraj to trochę i wina.
Przepraszam.
Czasomierz karta cztery z czterema.
No ale internet mi był wcześniej potrzebny, żeby tutaj, żeby tutaj wam pokazać czas na świecie, więc no trudno nie korzystać z internetu podczas takich podcastów, które wymagają po prostu tego internetu.
Upłynął czas, zero godziny zero sekund, porzuć.
On dzwoni, on zawsze dzwoni, no tylko że teraz nagrywamy i on po prostu nie, nie potrafi tego zadzwonić.
Upłynął czas. Upłynął czas, pierwszy, porzuć przycisk.
Porzuć.
Zegar.
Jest tak samo, jest odrzuć, to jest porzuć,
Zegar, pierwszy, przycisk start. Przycisk zeruj.
ale zerujemy, bo już nie chcemy.
Przycisk jeden, sekunda. Pole edycji, sekunda. Dotknij dwukrotnie, przycisk, przycisk, przycisk start, przyciemnione.
I to w zasadzie jest
Przycisk start, alarm, czas, stop, czas, zero godzina zero minuta zero sekunda.
i jest wyzerowane. No i to w zasadzie jest tyle, jeśli chodzi o te aplikacje. Najtrudniejszym może być ustawianie alarmu, bo tam jednak no, wymaga trochę to opcji. Można swój alarm nazwać, można określić, w jakie dni on ma dzwonić. Oczywiście te dni się tam zaznacza. On zaznacza domyślnie sobie wszystkie, że ma codziennie dzwonić. Jeżeli ktoś chce, żeby co tydzień we wtorki mu dzwoniło, no to sobie on zaznacza, żeby mu dzwoniło we wtorki codziennie o tej samej godzinie. I on to zapamięta. Po prostu można mieć alarmów zapisanych tyle, ile się chce.
Usuwać jest to inaczej niż w S pięć, bo w S pięć było mniej intuicyjnie, ponieważ tam trzeba było to dwuklik z przytrzymaniem zrobić, dwa razy tak kliknąć i za drugim razem przytrzymać. I on nie zaznaczał tego, że to chce się usunąć. Trzeba było pójść w lewo i to usunąć samoczynnie. A tutaj po prostu jest przycisk usuń i jest łatwiej w S sześć niż w S pięć. Dla mnie to jest bardziej intuicyjne i bardziej czytelne. Jeśli gdy miałam S pięć, no to, to takie nie było. On mi nie powiedział, że zaznaczone czy coś e, takiego. No więc ja nie wiedziałam, czy ja go mam zaznaczonego, czy ja go mam y, zaznaczonego, czy go nie mam. Więc tutaj myślę, że został lepiej zrobiony ten, ten zegar. Nie wiem, jak już jest dalej w S siedem, w S siedem. Może jest też jeszcze lepiej, tylko już nie wiem, co można lepiej tu zrobić, bo to jest naprawdę wszystko dobrze zrobione. Polecam korzystać z tego, z tego zegara. Korzystałam z innego, a to już z innych przyczyn, bo miałam jakiś konflikt w telefonie. I to przez chwilkę tylko. I to nie było intuicyjne. Mówiło po angielsku, nie było intuicyjne i nie wiedziałam, jak usunąć alarm. A tutaj wszystko jest ładnie po polsku etykietowane. Można sobie ten alarm usunąć jak się chce. I go usunąć to nie ma problemu. Także zapamięta wszystkie alarmy, które się ustawiło. Ustawia się też głośność tego alarmu, jaką chcemy, aby ustawił. Bo jak się ustawi za głośno, to syntezator mowy też troszeczkę głośniej wtedy działa. Chociaż to jest chyba mm, jakiś, może być, mogą być jakieś konflikty przez inne aplikacje, bo raz syntezator y, mowy tutaj w telefonie będzie działał ciszej, ustawienie alarmu będzie głośniejsze, a raz po prostu, po prostu będzie, będzie no krzyczał, więc... Ale jak ktoś nie instaluje dodatkowych aplikacji związanych z czasem, to nie będzie mieć tego konfliktu. Ustawi sobie głośność alarmu, jaką chce. Wybór alarmu dzwonka też był w opcjach. Można sobie to przestawić na jaki się chce, bo tam, bo tam były do wyboru. <clears throat> Ja mam osobiście ustawiony domyślny jakiś tam. I drzemka, no to też można sobie uregulować w tych opcjach. No i jeszcze jak ktoś potrzebuje nazwać alarm, no to też go sobie nazywa. Dziękuję bardzo. Jakby były jakieś uwagi, poprawki, no to ja wszystkie <laughs> przyjmuję do siebie i jeszcze mogę coś ewentualnie tu objaśnić i pomóc.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących.
Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.